We stay true to ourselves. Stay true to our friends.
Do it.
No matter the cost.
Cztery pierwsze odcinki nastawiły mnie dosyć pozytywnie, trzy następne rozczarowały, a finałowy uplasował się gdzieś pomiędzy. Hej, ja jestem Annika i zapraszam Was na spoilerowe omówienie tego, co wyszło, a co nie w finałowym piątym sezonie Stranger Things. Może też tak słowem wstępu powiem, jakie były moje oczekiwania względem tego sezonu? Stranger Things jest jednym z moich ulubionych seriali, więc tak, byłam nahypowana na ten finałowy sezon. Tym bardziej po finale czwartego. Zrobiłam specjalnie rewatch wcześniejszych sezonów i tak, wciąż sezon trzeci jest moim ulubionym. Czwarty miał swoje problemy i dłużyzny, ale jednak wprowadzał dużo mroku, deprechy i stawiał mnóstwo pytań. Więc jak wypada, wieńczący to wszystko, ostatni sezon jednego z najpopularniejszych seriali na świecie? Zastanawiałam się, jak strukturalnie podejść do tego filmu, jak omówić ten finał, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Więc chyba faktycznie omówię najpierw te odcinki tymi trzema segmentami, jakie były nam wypuszczane, a potem skupię się już na stricte plusach i minusach całości. A więc na pierwszy ogień idą cztery pierwsze odcinki i one naprawdę nastawiły mnie pozytywnie na resztę sezonu. To, co mi się faktycznie średnio podobało, to ogranie finału czwartego sezonu z tymi wyrwami w ziemi, które wytworzył Vecna, i tym widokiem, jakoby Upside Down zaczęło przenikać do naszego świata, tym, że po prostu wojskowi zasklepili te wyrwy i poza kwarantanną w Hawkins żyje się dosyć normalnie. Myślałam, że po takim finale czwartego sezonu piąty wystartuje z pułapu, że no właśnie Upside Down chociaż częściowo przeniknęło do naszego świata, że nie da się już tego trzymać w tajemnicy, że każdy o tym wie i ludzie starają się sobie z tym jakoś radzić na swój sposób. A jednak sytuacja się jakby zresetowała i wciąż wtajemniczeni są tylko nasi bohaterowie i wojsko. Ale muszę przyznać, że to ukłucie rozczarowania szybko zrekompensował mi fakt, że zostajemy wrzuceni w sytuację, gdzie nasi bohaterowie już działają w opracowany i zorganizowany sposób, już wiedzą, co mają robić, a my widzowie obserwujemy środek tej akcji. Czyli sytuacja w Hawkins może i trochę się zresetowała, ale nie zresetowała się u naszych bohaterów. Bo dostajemy od razu wprowadzenie, że oni naprawdę prężnie działają, by znaleźć Vecnę, by omijać wojskowe blokady, mają swój tajny kod, którym się porozumiewają i każdy wie, co ma robić, jaka jest jego rola. Naprawdę nadało to dynamiki początkowi tego sezonu i było fajnym wprowadzeniem. Ogólnie też w tych czterech pierwszych odcinkach dobrze obserwowało się snucie planów, teorii przez naszych bohaterów, bo później już czułam tego przesyt. I mam tu głównie na myśli scenę Robin, która tłumaczy innym swoją teorię na podstawie płyt i ich opakowań. Wprowadzenie postaci Dereka też od takiej strony komediowej było świetnym posunięciem. Za to ryzykownym było już wysunięcie na pierwszy plan postaci Holly.
Bo jednak Derek pełnił głównie rolę komediową, a Holly miała być normalną postacią, która musi się rozwinąć, przejść swoją drogę i tak dalej. I tu można by zadać sobie pytanie, czy my mamy na to czas. Kiedy cast Stranger Things i tak już pęka w szwach, ich wątki trzeba podomykać i skupić się na wyjaśnianiu rzeczy związanych z Vecną i Upside Down. Więc gdzie miejsce na Holly? Ale tutaj moja konkluzja jest taka, że Holly okazała się być na tyle fajną bohaterką, później też przewodniczką wszystkich porwanych dzieci. Jej wątek z Max też trzymał poziom, więc tu akurat im się z nią udało, nie będę narzekać. Być może czas antenowy innych bohaterów na tym ucierpiał, ale no już powiedzmy, że postać Holly mi to rekompensuje. Chyba rzeczą, która najmniej mi się podobała w tych czterech pierwszych odcinkach, były konsekwencje ataku demogorgonów na dom Wheelerów i to, że ani matka, ani ojciec nie zginęli. Miałam wtedy takie: serio? Nawet takich drugoplanowych postaci nie jesteście w stanie uśmiercić? W finałowym sezonie, w starciu z potworem, który uzbrojonych żołnierzy rozrywa na strzępy bez problemu, miałam też problem z postacią Max, wtedy kiedy Holly ją pierwszy raz spotkała w lesie, ale do postaci Max jeszcze wrócę później. Te cztery pierwsze odcinki pokazują też, że Stranger Things zawsze umiało w dwie rzeczy. Po pierwsze w komedię, po drugie w epickość. Z komedii uwielbiam tę scenę z pękniętą rurą i chłopcem w dziurze w podłodze i różne sceny z Derekiem. A z epickich, kiedy Will poprzez samoakceptację zyskał nowe moce i załatwił trzy demogorgony naraz. Było to naprawdę cool i zaskakujące. Ale nie lubię za bardzo wątku Nastki i Hoppera w Upside Down, bo zdawało się to być po prostu mieleniem tego samego. A użeranie się z wojskiem wcale temu nie pomagało. Następne trzy odcinki to znowu było wymyślanie planów, realizacja ich, ale tutaj zaczęły już wychodzić moje największe zarzuty do tego sezonu, czyli budowanie napięcia i emocji bez satysfakcjonującego payoffu. Dustin krzyczący do Nancy, by nie niszczyła tej jakiejś tam materii w Upside Down, po czym okej, ona jej nie niszczy, tylko uszkadza, ale bohaterowie nawet nie ponieśli długotrwałych żadnych konsekwencji tego wydarzenia, poza chwilowym poczuciem zagrożenia. Albo rozmowa Nancy z Jonathanem. Sama treść tej rozmowy i pompatyczność wynikająca z niechybnie nadchodzącej śmierci robiły robotę. Ale kiedy okazało się, że ta maź zastygła w idealnym momencie, to tak dobitnie poczułam zmarnowanie potencjału tej sceny, tego wątku i całej tej emocjonalnej podbudowy. Naprawdę strasznie rozczarowujące. I niezmiernie bawi mnie fakt, że ta scena została o tyle źle napisana, że mnóstwo ludzi, w tym ja, nawet się nie zorientowało, że oni w tym momencie zerwali i później Dufferowie musieli to tłumaczyć, aż się przypominają złote czasy finału Gry o Tron i tłumaczeń Dany kind of forgot about the Iron Fleet. Scena coming outu Willa też niestety przegięta dla mnie w niewłaściwą stronę. Oczywiście, dotyczy ona wrażliwych kwestii, więc to jest bardzo zindywidualizowane, jak kto ją odbierze, ale serio, jak zobaczyłam całą ekipę na tym zebraniu, kiedy przed chwilą było dosłownie mówione, że mamy pięć minut do wyjazdu, to miałam takie, że nie, on nie może im w tym momencie powiedzieć, że jest gejem, na pewno nie zbierałby do tego dosłownie wszystkich. Pewnie chce im wyjawić jakąś wielką tajemnicę, o której ani reszta bohaterów, ani my widzowie nie zdajemy sobie sprawy.
A tu jednak wyszło, że tak, on chciał im powiedzieć, że jest gejem. I wiadomo, scena ta w kontekście rozwoju jego postaci i samoakceptacji jest bardzo ważna, ale moim zdaniem została źle zainscenizowana i była zbyt pompatyczna, tym bardziej, kiedy dosłownie wszyscy musieli tego słuchać, nawet ludzie, którzy za bardzo go nie znają i nie obchodzi ich to wyznanie. Nie czuję, żeby ten moment wybrzmiał u mnie emocjonalnie tak, jak mógłby, gdyby zostało to lepiej napisane. Jeśli chodzi zaś o finałowy epizod, to jest on lepszy, ale wciąż nie oznacza, że jest jakiś super dobry. Dostaliśmy epicką walkę z wielkim potworem, już pomijając całą masę dziur i głupotek fabularnych. Walkę z Vecną, a potem czterdzieści minut epilogu. Walka Nastki z Vecną, jak dla mnie do obejrzenia na raz i pójścia dalej, nic specjalnego. Plusa mają za zaangażowanie całej ekipy w walkę z Mindflayerem, no bo wiadomo, grosz do grosza, kropla drąży skałę i tak dalej, nawet pojedynczo mogą mu zadawać jakieś tam obrażenia. I ta walka była epicka, bo walczyli z wielkim potworem, ale nie czułam w tym aż takiej stawki i wystarczającej podbudowy, żeby ta walka była czymś niezapomnianym, czymś, do czego chce się później wracać i rewatchować. Ale mają plusa za kolejne epickie wprowadzenie używania mocy przez Willa. I spoko, że to Joyce dostąpiła zaszczytu dokonania ostatecznego ciosu na Vecnie, z tą uderzającą emocjonalnie sekwencją montażową, gdzie każdy przypominał sobie, kogo stracił przez Vecnę przez te lata walki. Bardzo lubię tę scenę. Troszkę gorzej, ale też bardzo emocjonalnie wybrzmiewa moment poświęcenia się Nastki. Tylko tu właśnie troszkę nie do końca potrafiłam przeżywać ten moment, bo miałam z tyłu głowy, że a, nie ma się co emocjonować, pewnie zaraz się okaże, że jednak przeżyła. Ostatecznie podoba mi się, jak potoczył się wątek Nastki, z jednym ale, ale o tym potem. A przechodząc do epilogu, nie dziwi mnie, że trwało nasz czterdzieści minut, bo to było oczywiste, że po dziesięcioletniej przygodzie będą chcieli dać wystarczający czas antenowy na wybrzmienie tych wszystkich emocji i pożegnań. Emocjonalnie hitnęła mnie scena na dachu Nancy i reszty, bo to jedna z tych scen, kiedy dopada i bohaterów, i nas jako widzów ta brutalna rzeczywistość. Kiedy, no ok, może i uratowali świat i może przez to połączyło ich coś tak wyjątkowego, że trudno to opisać, ale co z tego, skoro nawet ich dopadła zwykła dorosłość, dorosłe życie, gdzie każdy idzie w swoją stronę i nawet więź wynikająca z tego, że są superbohaterami, nie jest w stanie wygrać z prozą życia. Wiem, że taki bieg wydarzeń jest nieunikniony, ale nie przepadam za nim właśnie dlatego, że jest taki realistyczny. Wiadomo, fajnie, że prawie wszyscy dostali happy endingi, włącznie z Joyce i Hopperem, ale moją ulubioną sceną epilogu jest klamra kompozycyjna gry w D and D i tego, że dzięki storytellerowi Mike'owi możemy zobaczyć, jak potencjalnie potoczyły się dalsze losy naszej ekipy i co się stało z Eleven. Oczywiście jest to bardzo przykre, że ta, która przez cały serial najwięcej wycierpiała, jako jedyna nie ma szczęśliwego zakończenia. Ale rozwiązanie jej wątku tak, że w sumie nikt nie wie, co się z nią naprawdę stało i jej najbliżsi po prostu postanawiają wierzyć, że jest u niej dobrze, Jest naprawdę poruszająco napisane i podoba mi się takie zakończenie z jednym ale. Podoba mi się tragizm Nastki w kontekście jej, Majka i całej tej już nie dziecięcej ekipy, ale już niekoniecznie w kontekście Hoppera. Bo jednak od początku serialu jego postać była budowana na traumie po stracie pierwszej córki i dlatego poniekąd tak bardzo zaangażował się w relację z Nastką, chciał ją chronić i tak dalej. A tutaj nagle stracił drugą córkę i mam po tej rozmowie z Mike'iem po timeskipie uwierzyć, że on już jest z tym wszystkim okej, pogodzony? Tym bardziej, że wciąż cały finałowy sezon cisnął narrację, że musi obronić Nastkę za wszelką cenę. A tutaj boom, timeskip, rozmowa z Mike'iem i my mamy uwierzyć, że Hopper poza kamerami uporał się z traumą, która była osią jego postaci przez cały serial. Mocno zraszowane. Wracając do sceny z D and D, jest ona dla mnie bezbłędnie zrealizowana. Zarówno właśnie sama rozgrywka, później dopowiadanie sobie narracji, w którą każdy bohater chce wierzyć, później kiedy po kolei odkładają na półkę książkę, żegnając się jako postać ze swoim dzieciństwem i z całą przygodą i aktorzy ze swoimi rolami. Później wbiega ekipa Holly, dając początek następnemu pokoleniu nerdów i graczy w D and D. I później Mike patrzący na nich i zamykający drzwi od piwnicy. Idealne, emocjonalne zakończenie tej wieloletniej przygody. A teraz myślę, że już po prostu przelecę po plusach i minusach tego sezonu, a więc zaczynając od plusów. Wątek zbliżenia się Willa i Robin, bo dzięki temu postać Robin mogła znowu zabłysnąć i zyskać, plus dzięki temu Will znalazł odpowiedzi, których szukał, które były ostatnim elementem układanki, dzięki czemu mógł zaakceptować siebie takim, jakim jest i zyskać nie tylko spokój ducha i wewnętrzny rozwój, ale też dosłownie zyskać kontrolę nad nowymi mocami. Z wątłego i zastraszonego dziecka, którym był, w końcu mógł stać się tym, który przejmuje kontrolę i obraca w swoją własną broń coś, co kiedyś było używane przeciwko niemu przez jego oprawcę. Plus sceny, jak on używał tych mocy, czyli właśnie w czwartym odcinku, kiedy pokonał Demogorgony, kiedy przejął kontrolę nad Vecną i kazał uciekać Max i kiedy w finałowym odcinku przemówił do Henry'ego, były naprawdę cool i zapadające w pamięć, jedna z moich ulubionych scen w tym sezonie. Dalej wątek Max, o którym już wspominałam. I tutaj odnośnie Max mam taką rozkminę. Max jest jedną z moich ulubionych postaci z tego serialu i uważałam, że jej tragizm z czwartego sezonu został super napisany. Z tym, że najpierw udało jej się uciec Vecnie w czwartym odcinku, w mojej ukochanej scenie z piosenką Kate Bush, a później, że w finale Vecna ją jednak dopadł i umarła. Uważałam to za tragiczne, ale jednocześnie w swoim tragizmie dobrze napisane. Więc byłam zła, kiedy wylądowała w śpiączce w szpitalu, bo to było oczywiste, że ją przywrócą w kolejnym sezonie. I dlatego poczułam rozczarowanie, kiedy faktycznie Holly spotkała ją w tym lesie. Ale pomijając wątek Max i Holly w tym sezonie, który dosyć lubię, to chciałabym się tutaj skupić na Max i Lucasie. Po tym piątym sezonie ich ship stał się moim ulubionym z tego serialu. Lucas tak bardzo zyskał w moich oczach i wykazał się jako chłopak tym codziennym chodzeniem do niej do szpitala i puszczając jej w kółko tę samą piosenkę, wszystko dla jej dobra. I ta scena, kiedy chowali się przed demopsami i Robin zasugerowała mu, by wyciszył muzykę, A on powiedział, że nie, bo Max wraca. No było to bardzo urocze. No i scena już faktycznego przebudzenia się Max była tak emocjonalna i dobrze zagrana, że uwielbiam ją. Jest to też jedna z moich ulubionych scen w tym sezonie. Więc tak, pomimo że początkowo byłam niepocieszona nieuśmierceniem Max w czwartym sezonie, tak jej dalsze losy i dopełnienie wątku związku i miłości z Lucasem były tego warte i cieszę się, że to potoczyło się właśnie w ten sposób. Dalej z plusów, postać Holly i jej droga, postać Dereka, jego komediowy walor, ale też droga, jaką przeszedł i kim finalnie się stał. Rozmowa Nancy i Jonathana do momentu, kiedy ta maź cudownie zastygła w idealnym momencie oraz to, jak rozwiązano wątek trójkąta miłosnego, z tym, że Nancy nie wybrała żadnego z nich. Wątek Dustina i Steve'a, napięcia między nimi, ich kłótnia i bójka, która naprawdę emocjonalnie wybrzmiała, ale też potem ich pogodzenie się, które jest jedną z najlepszych scen w tym sezonie i gdzie Dustin faktycznie uchronił Steve'a przed głupią i lekkomyślną śmiercią. To, o czym już mówiłam, czyli scena odrąbywania głowy Vecnie z tą sekwencją montażową z tymi, którzy zginęli po drodze, cały epilog, włącznie z zakończeniem wątku Nastki, gdzie jest ono otwarte i każdy może je interpretować po swojemu, komediowe wstawki, bo wciąż właśnie jako komedia Stranger Things działało, i performance Jamiego Campbella Bowera jako Vecny. A teraz minusy. Plot armor, który wywaliło poza skalę. Rozumiem, że Dufferowie niedługo przed premierą mówili, że to nie jest gra o tron i krwawe gody, ale okej, po co podawać od razu tak drastyczny przykład jak uniwersum Gry o Tron? Nie trzeba być grą o tron, żeby uśmiercać swoje postacie i budować w ten sposób dramaturgię i napięcie. Jasne, zawsze mnie irytowało w Stranger Things, że uśmiercali tylko jakieś poboczne postacie i często takie, które dopiero się w danym sezonie pojawiły, więc było to bardzo przewidywalne, kto zginie, ale jednak od finału oczekuje się co najmniej tego samego, a nawet czegoś więcej, I guess. Jasne, nie mówię, że od razu ma zginąć połowa obsady, ale nawet jedna główniejsza postać? We wcześniejszych sezonach zawsze ktoś w trakcie ginął, nawet jakaś poboczna postać, którą widz lubił, jak na przykład Aleksiej albo właśnie Eddie. Po czym Dufferowie stwierdzili, że to właśnie epicki finał wieńczący dziesięcioletnią przygodę jest najlepszym momentem, żeby nie uśmiercać absolutnie nikogo. No okej, oprócz Kali, ale kogo obchodzi Kali? No to brzmi jak jakiś nieśmieszny żart. O rodzicach Mike'a i Nancy już mówiłam. Jeszcze co innego, gdyby Stranger Things od początku była taką family friendly historią, gdzie dosłownie nikt nie ginie, ale jednak jest to serial, który zawsze czerpał z horroru, potrafił być dosyć brutalny i krwawy, gdzie żołnierze notorycznie są brutalnie mordowani. A jednak Dufferowie nie mieli jaj zrobić chociaż jednej dramatycznej sceny śmierci jakiejś ważniejszej postaci? Ciężko zbudować poczucie realnego zagrożenia i stawki w takich warunkach. Więc tak, ten brak poczucia zagrożenia i stawki jest kolejnym minusem, będącym naturalną konsekwencją tego, o czym teraz mówiłam. Dalej, bejtowanie widza, podbudowywanie jakiejś dramatycznej, emocjonalnej sceny, by finalnie widz nie dostał nic lub jakieś emocjonalne ochłapy. Czyli tak, to o czym już mówiłam, Dustin wrzeszczący do Nancy, by nie niszczyła tej materii, bo wszyscy zginą, po czym tak, Nancy nie zniszczyła tej materii, tylko ją uszkodziła, ale wciąż bohaterom nie stało się dosłownie nic.
Nawet Dustin chyba sam coś tam później mówił, że no w sumie chyba jednak się pomylił. Dramatyczna rozmowa Nancy i Jonathana, by okazało się, że ta maź zastygła w idealnym momencie. Ucieczka Holly i Max, gdzie przy piosence Kate Bush każda mogła pójść do swojego wyjścia i się uwolnić, by ostatecznie Vecna i tak wciągnął Holly z powrotem i ją uwięził. Albo nadchodząca niechybna śmierć z łap demopsów, co wiemy po drugim sezonie śmierci Boba, że potrafią być naprawdę wyczulonymi łowcami, a tutaj oczywiście nie mogli wywęszyć w żaden sposób ani usłyszeć grupy naszych bohaterów i wystarczyło, że z odsieczą przyjdzie ciężko ranna mamuśka. Czy scena upadku Steve'a i dramatyczne zgaszenie ekranu. Dalej, zaniedbanie relacji Jonathana z matką. Szkoda mi, że Joyce, która przez cały serial tak chuchała na Willa, nie miała w ogóle refleksji, że ma jeszcze jednego syna, który też pewnie pragnie matczynego ciepła, tym bardziej po tym, kiedy skończył się jego związek z Nancy. Ogólnie zaniedbanie wątku niektórych bohaterów, czy zepchnięcie ich na dalszy plan, ale tutaj też ciężko oczekiwać innego rezultatu, kiedy ma się tak dużą obsadę. Zmarnowanie trochę potencjału postaci Kali. Jak dla mnie jej śmierć przyszła za szybko i dałoby się z nią coś więcej podziałać. Wiadomo, była przydatna z tym, że powiedziała Nastce o eksperymentach na kobietach w ciąży, a potem, że zasugerowała jej, żeby się poświęciły i przerwały ten cykl, ale imo o ciężarnych mogliby się inaczej dowiedzieć, skoro Nastka i Hopper dosłownie byli w tym laboratorium w Upside Down, a na pomysł poświęcenia się Nastka mogłaby wpaść sama, Kali nie była tutaj aż tak potrzebna. Więc uważam, że zbędnie ją wprowadzili albo mogli inaczej poprowadzić. Wątek wojska. Ja wiem, że mieli oni pełnić rolę takiej irytującej muchy, ale serio? Nawet wtedy, kiedy już wiedzieli, że Vecna istnieje i stanowi realne zagrożenie, nadal musieli być tą irytującą muchą? Strasznie denerwujący bohater zbiorowy, przedstawiony płasko i bez pomysłu. Oprócz tego, że będą przeszkadzać naszym bohaterom. No i będą krwawo ginąć, skoro wiadomo, że naszym głównym postaciom nie może spaść włos z głowy. Wątek Vecny. Jego backstory było krótkie i niesatysfakcjonujące. Stranger Things działało, kiedy do trzeciego sezonu walczyli z potworami, z Upside Down, z tym takim nieokreślonym złem. I to też fajnie pasowało do takiej koncepcji sci-fi przygodówki z dzieciakami. Ale kiedy w czwartym, dosyć depresyjnym sezonie okazało się, że pojawił się nowy wróg, który na dodatek był kiedyś człowiekiem, z całym swoim backstory, motywacjami, traumami, to oprócz tego, że moim zdaniem dodało to trochę powagi do tego serialu, to też dokładało masę nowych pytań. Wycinek z dzieciństwa Henry'ego, który dostaliśmy w czwartym sezonie i jego wątek z Nastką w laboratorium były na tamten moment wystarczające. I miało się nadzieję, że w piątym sezonie bardziej to rozwiną, pozwolą nam wejść do jego głowy, poznać dokładnie jego plany od samego początku, od porwania Willa, no i że będzie tego po prostu więcej. Tymczasem dostaliśmy tylko jakieś krótkie flashbacki z jaskini i z czasów jego liceum. Naprawdę, po co w ogóle była postać nastoletniej Joyce właśnie w tych wspomnieniach z czasów liceum, skoro w teraźniejszości nikt się nawet o tym nie zająknął? Nie było w ogóle wątku, Joyce kontra Vecna jako osoby, które się znały przed laty, więc po co to było? Więc tak, jak na ludzkiego antagonistę dostałam za mało o ludzkim nim i jestem nieusatysfakcjonowana. Tak samo pominięcie postaci Mindflayera, jakieś większe wyjaśnienia odnośnie niego, jego więzi z Henrym i w ogóle bycia mastermindem tego wszystkiego. To, o czym już mówiłam, czyli wtórna relacja Nastki i Hoppera w pierwszej połowie tego sezonu, plus właśnie zakończenie wątku Nastki w kontekście Hoppera i jego traum, zaniedbanie relacji Nastki i Max. Uwielbiam pokazanie ich przyjaźni w trzecim sezonie po ich trudnych początkach w drugim, a w tym piątym, oprócz tego, że ich interakcje były prawie zerowe, to na dodatek reakcja Nastki na wybudzenie Max była powiedzmy średnio adekwatna. Tym bardziej, że Nastka nie wiedziała, że Max ma się wybudzić, więc nie mogła wcześniej się mentalnie na to przygotować. O całej masie dziur fabularnych nawet nie mówię, bo każdy już pewnie je zna. I szkoda mi też, że w tym finale nie potrafili zbudować dramaturgii na miarę finału czwartego sezonu, gdzie przecież w montażu równoległym była uwięziona Nastka, Max, którą dopadł Vecna i jej kończyny zaczęły się łamać, Ediego rozszarpywały nietoperze, Hoppera prawie zeżarł demopies i chyba Nancy, Steve i Robin byli więzieni przez te pędy Upside Down. I tak, mimo że ostatecznie część z tych postaci wyszła z tego bez szwanku, to jednak Eddie zginął, a Max była w stanie krytycznym i też właściwie umarła. Nie mówię, że w piątym sezonie mieliby to odtworzyć jeden do jednego, ale jednak po finale spodziewam się wysokiej stawki, napięcia i realnych negatywnych konsekwencji dla życia i zdrowia bohaterów. Okej, mimo że trochę ponarzekałam na ten finałowy sezon, to miał on swoje jasne punkty, zwłaszcza na samym początku i na końcu. Więc mimo wszystko trochę fanu z tego wyniosłam. Więc nie jest to katastrofa serialowa na miarę Gry o Tron, ale zdecydowanie sezon piąty nie uniósł hype'u i oczekiwań, co może potwierdzać chociażby całe Conformity Gate, a teraz Divorce Gate. Dla mnie sezon niestety przeciętny i dosyć rozczarowujący, z całą masą dziur fabularnych, nie domykający satysfakcjonująco niektórych wątków, ale hej, jeśli wy się na nim przez cały czas dobrze bawiliście, no to super i zazdroszczę. To by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Możecie pisać w komentarzu swoje opinie o finałowym piątym sezonie Stranger Things i to byłoby na tyle. Dzięki i na razie!